Szczęść Boże. Szczęść Boże. Dzień dobry, szczęść Boże. Dobry wieczór, szczęść Boże.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, przed chwilą doszło do niebywałego zdarzenia. Została przerwana uroczystość o tle religijnym. To jest niedopuszczalne. Poseł Braun, dokonując napaści na uroczystości religijne na polskiej ziemi, gdzie wydarzył się Holokaust, dokonał aktu hańbiącego.
Panie pośle, czy to jest wniosek formalny? Jeżeli tak, to z jakiego punktu?
Wysoka Izbo, nie może być miejsca na akty rasistowskiego, plemiennego, dzikiego, talmudycznego kultu na terenie Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej. Jak rozumiem, przez zebranych przemawia ignorancja. Nie jesteście Państwo świadomi przesłania, treści tego aktu zwanego niewinnie świętami.
Panie pośle,
Panie pośle, co pan zrobił?
Braun. Świąt nie będzie.
Przypisano mi tutaj pobudki rasistowskie, gdy tymczasem ja właśnie przywracam stan normalności i równowagi, kładąc kres aktom satanistycznego, talmudycznego, rasistowskiego triumfalizmu, ponieważ takie jest przesłanie tych świąt.
bardzo dziękuję, panie pośle.
Straszliwe rzeczy. I tabletki tu nie pomagają.
Bardzo dziękuję.
Wyzywam Państwa na dysputę teologiczną.
Już zakończę.
Chętnie podzielę się informacjami. Szczęść Boże. Nazywam się Braun.
Strażak
Braun. Króluj nam Chryste w Gdańsku i wszędzie, i wszędzie.
Jaki cel istnienia państwa polskiego? Po co ono w ogóle ma istnieć, prawda? No cel po to ma być korona polska odzyskana, podniesiona i utrzymana, żeby papież rzymski miał wiernego rycerza. Krótka sprawa, to jest moje pojmowanie sensu istnienia państwa polskiego.
Jeśli się boisz, już jesteś niewolnikiem.
Jezus Chrystus w przypowieści o miłosiernym Samarytaninie. Kto jest bliźnim tego poturbowanego wędrowca, prawda? Tego, którego zbójcy napadli? Okazuje się, że Samarytanin, jakiś gość nie, obcoplemieniec, nie nasz. Otóż kategoria naszego bliźniego wysnuta z przypowieści o miłosiernym Samarytaninie to jest rewolucja cywilizacyjna. To jest bowiem fundament etyki bezwzględnej. Etyki bezwzględnej, a nie sytuacyjnej.
Co to jest etyka bezwzględna? Ano to jest ta etyka, która nam podpowiada, że te same, stałe, identyczne zasady obowiązują nas w każdej sytuacji, niezależnie od tego, czy wchodzimy w kontakt z naszym, czy nie naszym, czy ze swoim, czy z obcoplemieńcem. Nie ma dla cywilizowanego łacinnika, dla katolika, nie ma innych zasad na użytek swoich i nie swoich. Otóż, proszę Państwa, znowu, tam, gdzie odpada człowiek od rdzenia, od fundamentu katolickiego, tam zaczynają się schody i chaszcze i tam się gubi ta zasada.
Panie pośle, co pan robi? Panie pośle, co pan robi? Panie pośle, co pan robi?
Szczęść Boże.
Czy widziałby pan Grzegorza Brauna w roli ministra kultury na przykład?
Grzegorz Braun jest człowiekiem wielkiej kultury, to jest przecież reżyser, nakręcił wiele bardzo dobrych filmów, więc gdyby Grzegorz Braun chciał zostać ministrem kultury w rządzie Konfederacji, to nie miałbym absolutnie nic przeciwko.
Proszę zejść na dół.
To mój telefon, panie pośle, spokojnie. Wstyd powinno być tym, którzy uczestniczą w aktach satanistycznego kultu.
Proszę państwa!
Oto wielka tajemnica wiary.